Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałem powiedzieć o walce, czyli dokładnie o walce różańcem, wybaczeniem i wytrwałością. Czyli wygląda to tak. Wybaczenie jest naszą tarczą. Różaniec jest naszym mieczem do walki. I wytrwałość w modlitwie jest zwycięstwem. Czyli dokładnie wygląda to tak, jak tutaj napisałem. Zacznę od takiego bardzo krótkiego świadectwa, kiedy y, zaraz po naszym ślubie z moją żoną ja byłem y, osobą taką, można powiedzieć, troszeczkę chodzącą do kościoła, ale troszeczkę też chodzącą po tych, po tych ciemnych drogach, po tych złych drogach. Czyli, czyli tu już mówię szczerze, że nie byłem osobą nawróconą. Dlatego, dlatego złe rzeczy się działy, jak i w rodzinie, tak i u mnie, tak i w moim całym życiem, i te wybory, które, które ja dokonywałem, one były bardzo, bardzo złe. No i y, tu mógłbym powiedzieć, że dużo nie brakowało, żeby doszło do rozpadu tego małżeństwa, ale moja żona po-, postanowiła walczyć, czyli dokładnie tak jak tutaj napisałem, czyli dokładnie różańcem i wybaczeniem i wytrwałością, czyli dokładnie tymi, tymi trzema rzeczami, czyli odmawiała różaniec codziennie, modliła się, wybaczała mi. To było też dość często, kiedy ja robiłem błędy i różne złe rzeczy. No i ta wytrwałość, bo walka trwała tutaj siedemnaście lat. No i, i w końcu po siedemnastu latach, ja już mówiłem jedno świadectwo, że taką, taką już, yy, takim już zwycięstwem była nowenna pompejańska, kiedy żona moja podjęła się modlitwy właśnie nowenną pompejańską za, za mnie. Wtedy y, y, nastąpiło we mnie nawrócenie. Czyli, czyli ja się, ja się po prostu zacząłem modlić na różańcu, razem z nią zacząłem y, no przede wszystkim uczęszczać w sakramentach i to wszystko zaczęło, zaczęło się dziać u mnie na poważnie. Czyli jakby już zostałem poodcinany od tych złych rzeczy, od, od złego towarzystwa, od alkoholu też. No i, i to jest takie, takie krótkie świadectwo o tym, że no, no tyle, tyle trwała ta walka o człowieka, nie? Czyli siedemnaście lat, czyli tak jak tu mówię, nie? Różaniec, wybaczenie, no i wytrwałość. Ja to tak krótko opisałem też, jak to u mnie wygląda teraz, nie?
Czyli yy, różaniec i wybaczenie są to miecz i tarcza. Miecz to różaniec do walki ze złem, tarcza to wybaczenie. Wybaczeniem bronimy się przed złym duchem, kiedy zostaniemy zranieni bądź skrzywdzeni przez jakąś osobę. Wtedy pojawiają się w nas chęci odwetu na tą osobę, która nas skrzywdziła. I tak się dzieje często. Czyli dokładnie przez tą zadaną nam krzywdę w sercu, ranę, zły duch ma dostęp do nas i nasuwa nam chęci odwetu. Czyli dokładniej chce, żebyśmy złem na zło odpowiedzieli. Czyli tego żąda zły duch. I teraz w, Piś- w Piśmie Świętym, co jest napisane, czyli to jest list do Rzymian dwanaście dwadzieścia jeden. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Nie? Czyli na zło odpowiadaj dobrem. Czyli dokładnie mi tutaj chodzi o wybaczenie. Że jeżeli ktokolwiek ci zada jakąś ranę, bądź ci w jakikolwiek sposób skrzywdzi, wtedy wybacz, nie odpowiadaj złem na zło. Czyli na tym polega nasza obrona, czyli tarcza, która jest wybaczeniem. Dokładnie. Wybaczenie odcina złe emocje i chęci odwetu na tą osobę, która nas skrzywdziła. Uwalnia nas od złości, kiedy czujemy ją do tej osoby, która nas rani bądź zraniła w przeszłości. Wtedy jej wybaczamy do skutku i modlimy się za nią różańcem do skutku. Czyli tu piszę o tej wytrwałości, aż wszelkie złości i chęci odwetów odejdą od nas. Piszę do skutku, ponieważ jak pisałem wcześniej, jest to walka. I to ta najprawdziwsza ze złym duchem o drugiego człowieka. Czyli dokładnie to, co mówiłem na początku. Żona moja walczyła o mnie. Dlatego trzeba cierpliwości w modlitwie i zaufania Bogu. Jeżeli zaczynasz o kogoś walczyć, to bądź cierpliwy i skuteczny. I wtedy dokończysz każdą walkę. Moc różańca jest nieograniczona. Natomiast zły duch ma moc ograniczoną. W walce o człowieka liczy się poświęcenie i często cierpienie, którego możemy doświadczać. Czyli z, te, z tym też trzeba się liczyć, że możemy doświadczać cierpienia. Nie? Każde cierpienie możemy oddawać Bogu za tego człowieka, o którego walczymy. Czyli to, co nas dotyka, jakieś złe rzeczy z jego strony.
Jak najbardziej powinniśmy oddawać Bogu za Niego, czyli za Niego dokładnie nasze cierpienie. Czyli na tym polega walka. Kiedy my walczymy, Bóg jest z nami, dlatego zawsze wygramy. Matka Boża nam bardzo pomaga, a święci pańscy nas wspierają. Całe niebo jest po naszej stronie. Najważniejsze, żeby w to uwierzyć i wziąć do ręki różaniec, a do drugiej ręki wybaczenie i starać się walczyć. Człowiek jest najwyższą wartością w świecie, a nie żadna rzecz. Zdobycie człowieka dla Boga jest największą zasługą w niebie. I tutaj mi przychodzi cytat z Pisma Świętego, to jest Ewangelia Świętego Łukasza piętnaście siedem. W niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Czyli dokładnie tak brzmi ten cytat. Kto ma dar modlitwy różańcowej, ten staje do prawdziwej walki o człowieka ze złem. Dar wybaczania jest również łaską od Boga, które często idzie w parze z modlitwą różańcową. Wszystko na tym świecie przeminie, prędzej czy później. Dlatego gromadźmy sobie skarby w niebie. I tutaj znowu mam y, y, odnośnie właśnie gromadzenia tych skarbów y, po prostu w niebie cytat, czyli to jest Mateusz sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje się włamują i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Także tym dzisiaj się króciutko dzielę. Jak najbardziej wszystkich zachęcam do walki, do modlitwy różańcowej i ja wierzę w to, że, że modlitwa różańcowa przynosi owoce i nawet mi przychodzi do głowy w jednym z objawień w Medjugorje Matka Boża mówi: odmawiajcie codziennie różaniec, a wasze problemy będą się same rozwiązywały. Czyli dokładnie same, czyli módlcie się, a wasze problemy będą się rozwiązywały same. Dziękuję i pozdrawiam.